Hej, czy zaręczone kobiety zdradzają? Tak, oczywiście, że zdradzają. Może się dzisiaj z tobą zaręczyć, jutro już możecie zdradzić. <laughs> Możecie być zaręczeni, a ona może cię za miesiąc zdradzić, może cię zdradzać notorycznie. Może tak naprawdę już nawet jak się z tobą zaręczyła, mieć faceta, może mieć dwóch facetów, a ty po prostu jesteś dobrym płatnikiem, jesteś dobrym bankierem, więc ona ciebie nie odpuści, bo jesteś facetem, który jest nieświadomy, który nie ma wiedzy. To zaobserwowałem, to widziałem, że bardzo, bardzo wiele kobiet, które są zaręczone, zdradzają. Gdy moi znajomi zadawali im to pytanie, gdy one zdradzały swoich partnerów, mężów, <laughs> znaczy jeszcze nie mężów, no bo były zaręczone, więc <laughs> przedmałżeńskie, można powiedzieć, te zaręczyny były. Gdy na pytanie, dlaczego to robią, to powodów było jak zawsze wiele. Jednym z powodów było to, że w końcu znalazły bankiera, który może za wszystko płacić, więc one wolą swoje życie takie, jakie miały wcześniej, a że on się akurat napatoczył, takie słowo używały, że on się napatoczył, to fajnym jest płatnikiem i fajnie sobie z nim żyją, no ale on nie do końca spełnia wszystkie oczekiwania. Również słyszałem wypowiedzi, że wiesz, z Pawłem jestem dlatego, że no, Paweł zapewni byt mojej rodzinie, ale to nie jest ten facet, z którym ja bym chciała być, no ale wiesz, ja zarabiam 3500 brutto, a on bardzo dużo ma pieniędzy, więc sobie podróżujemy, żyjemy, a ja zawsze obiecałam swojej mamie, że będę miała takiego faceta. Kiedyś nawet słyszałem coś takiego, taka pewna dziewczyna była zakochana bardzo, bardzo w moim koledze, bardzo. Chłopak przystojniaczek, mądry, fajny, wyluzowany, mój dobry kumpel. Na maksa luzak, jeszcze do tego bardzo się podobający kobietom, inteligentny, miał bardzo wiele kobiet, miał bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o kobiety. Ona zrezygnowała z niego tylko z jednego względu, że mama kazała jej znaleźć marynarza, który <laughs> utrzyma ją i jej rodzinę. To było takie motto mamy. No i ona znalazła sobie marynarza, który wyglądał i zachowywał się tak naprawdę jak... No tak, że ona była bardzo nieszczęśliwa, więc często piła w trakcie zbliżeń z nim. Jedno co robiła, to wiadomo, że brała jego kartę, wykorzystywała jak najwięcej zakupów. To było jej największe odreagowanie, kupowanie torebek, butów. No bo wiedziała, że po powrocie do domu wraca do no, <laughs> nie boję się powiedzieć takiego słowa, dosłownie brzydala, bo tak wyglądał przy niej i przy tym moim koledze ten chłopak, no ale on tylko był od płacenia i tylko od tego się nadawał. Ona mówiąc to swojej koleżance, W jaki sposób ich współżycie wygląda, to to, że ona zamyka oczy, napije się wina i wtedy oni mogą zrobić to raz w miesiącu, ewentualnie, i później musi bardzo mocno <laughs> okupić się w buciki, w torebeczki, żeby to wszystko odreagować, więc takich zdarzeń widziałem wiele. Widziałem takie zdarzenie, że kobieta się z facetem zaręczyła, a w ten sam wieczór tak naprawdę była u mojego kolegi w domku i śmialiśmy się, <laughs> uśmiechaliśmy, a narzeczony, no, nawet nie wiem co z narzeczonym, bo po prostu tylko słyszałem, co mówiła do mojego kolegi i w jaki sposób narzekała na to, że podjęła tą decyzję. Ale podejmują kobiety decyzje z różnych powodów. Z rozsądku, czasami z tego, że rodzice im każą wybrać odpowiedniego partnera, a odpowiedni partner to jest w dzisiejszych czasach dobry płatnik, a później muszą żyć z nieszczęśliwością w głowie, z tym, że są nieszczęśliwe, że myślą, że 4 parami butów i 2 torebkami zastąpią tą pustkę, która jest w głowie, tego się nigdy nie zastąpi, więc później bardzo często są praktycznie przez całe życie nieszczęśliwe. Więc na jednoznaczne pytanie, czy kobiety, które są w narzeczeństwie, zdradzają, tak, zdradzają. Oczywiście, że nie wszystkie, bo wiele jest kobiet wiernych, wiele jest kobiet ciekawych, wiele jest kobiet, które po prostu są zafascynowane swoimi partnerami i po prostu żyją w szczęśliwych związkach. Jest oczywiście ten procent mniejszy, ale jest. Takie pary spotykam na swojej drodze. Takie pary spotykam raz na jakiś czas, ale spotykam i widzę, że te kobiety naprawdę po prostu są fajne. Są fajne. Więc podsumowując, najważniejsze zawsze w twoim życiu mieć świadomość i wiedzę, jaką masz partnerkę. Jeżeli jesteś dobrze usytuowanym mężczyzną, to tym bardziej powinieneś mieć wiedzę, wiedzę, wiedzę i do tego świadomość. Jeśli nie będziesz miał wiedzy, wiedzy, wiedzy i świadomości, to twoje pieniążki będą służyły na to, żeby utrzymać kochanka lub nawet kochanków, bo znam takie sytuacje, że kobieta brała od swojego narzeczonego pieniądze po to, żeby się spotkać z jednym, żeby utrzymać drugiego, a czasami jeszcze trzeci dolatywał gdzieś tam skądś tam, bo był naprawdę dobrym kotem w łóżku. Tak mówiła. Cytuję.
Uważaj, edukuj się i miej oczy szeroko otwarte. W każdym bądź razie, jeśli nie masz wiedzy, jeśli nie jesteś dość doedukowany, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, bo pamiętaj, że tak jak wszystko się rozwija, kiedyś były budynki z lat 80., dzisiaj mamy piękne, <laughs> piękne apartamenty, mamy <laughs> zupełnie, każde miasto w Polsce wygląda zupełnie inaczej niż 30 lat temu i gwarantuję Ci jeszcze jedną bardzo, bardzo ważną rzecz, że te kobiety szybciej się rozwinęły niż te budynki, <laughs> niż te wszystkie <laughs> piękne dookoła Ciebie parki różnego rodzaju, infrastruktura, która się zmieniła, taka jak była 30 lat temu, to dzisiaj jest zupełnie inna, w każdym mieście prawie w Polsce, większym, więc gwarantuję Ci tylko jedną bardzo ważną rzecz, że te kobiety szybciej myślą i szybciej się rozwijają niż te wszystkie budyneczki. Więc jeżeli Ty się nie rozwijasz w kierunku uwodzenia i pewności siebie, no to stanąłeś w miejscu 30 lat do tyłu. A jeżeli jesteś 30 lat do tyłu, to musisz pracować czasem na kilka osób, o których nawet nie wiesz i Twoje pieniądze będą po prostu przeznaczane na kochanków Twojej narzeczonej albo kochanka Twojej narzeczonej. Bo znam też takie sytuacje, że ona typowo się z nim <laughs> byli w narzeczeństwie po to, żeby jak najwięcej pieniędzy od niego wyciągnęła dla swojego przyszłego partnera, który był po prostu biedny, ale miał to coś. To coś, o którym ona zawsze marzyła. A znalazła sobie po prostu faceta, płatnika, który miał to wszystko utrzymać, pokryć i zbudować im piękny start. Bo też o takich osobach słyszałem, o takich kobietach. Więc uważaj, edukuj się. Jeśli nie wiesz, gdzie się edukować, zapisz się już teraz u mnie na szkolenie akademia-dm.pl. Zapraszam Cię serdecznie, a ja gwarantuję Ci, że podwyższę Twoją Pewnoscsiebie, doedukujesz się ode mnie w bardzo wielu kierunkach, będziesz wiedział tak naprawdę, jak funkcjonuje mózg kobiety. Opowiem Ci o wielu sytuacjach, o których nawet nie miałeś pojęcia i gwarantuję Ci, że po tym szkoleniu będziesz miał o wiele większą świadomość niż miałeś dotychczas. Oczywiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego miejsca. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj, wiedza, wiedza i świadomość. Hej!